Biegnę 53 kilometry! Ja nie wiem, na co ja się zapisałem. Jestem już w lesie. Pierwszy kilometr, jeszcze tylko 52. Jestem sam w lesie. Na razie jest cały czas góra, dół, góra, dół. Oszaleję tutaj. No zaraz się wywalę. Zaczyna się jazda. Zapitalam jak sarenka. I z góreczki.
No to po prostu ocipieje.
Dosłownie ja tu zginę śmiercią tragiczną. Dobrze, że kupiłem ubezpieczenie. Nawalam cały czas. Mamy 20 kilometr. A ja jakimś cudem dalej żyję. Drugi punkt kontrolny. Dobra, nie ma co jeść, nie ma co stać, trzeba zapitalać. Mamy 30 kilometr. Trochę lepiej, ale nadal do dupy. No co ja mogę powiedzieć? No biegnę. Trzeci punkt kontrolny. Trzeba coś zjeść. No. Ała. Biegnę w ciszy. Jestem na 40 kilometrze. Nie wiem, co się stało, ale czuję się zdecydowanie lepiej. Czwarty punkt kontrolny. Zostały mi dosłownie 5 kilometrów. 4 kilometry do końca. 3 kilometry do końca. 2 kilometry do końca. Jeszcze kilometr. Już nie wiem, co się dzieje. Czemu ja to naprawdę robię? Dasz radę. Jesteś silny. Dobra, już widzę metę.
53 kilometry i patrzcie na to, patrzcie na to!
Zrobiłem to!